Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do arcykapłanów i starszych ludu: Posłuchajcie innej przypowieści. Był pewien gospodarz, który założył winnicę, otoczył ją murem, wykopał w niej tłocznie, zbudował wieżę, w końcu oddał ją w dzierżawę rolnikom i wyjechał. Gdy nadszedł czas zbiorów, posłał swoje sługi do rolników, by odebrali plon jemu należny. Ale rolnicy chwycili jego sługi, jednych obili, drugich zabili, trzeciego zaś ukamienowali. Wtedy posłał inne sługi, więcej niż za pierwszym razem, lecz i z nimi tak samo postąpili. W końcu posłał do nich swego syna, tak sobie myśląc: uszanują mojego syna. Lecz rolnicy, zobaczywszy syna, mówili do siebie: to jest dziedzic, chodźcie, zabijmy go, a posiądziemy jego dziedzictwo. Chwyciwszy go, wyrzucili z winnicy i zabili. Kiedy więc przybędzie właściciel winnicy, co z owymi rolnikami uczyni? Rzekli mu: nędzników marnie wytraci, a winnicę odda w dzierżawę innym rolnikom, takim, którzy mu będą oddawali plon we właściwej porze. Jezus im rzekł: Czy nigdy nie czytaliście w piśmie? Ten właśnie kamień, który odrzucili budujący, stał się głowicą węgła. Pan to sprawił, jest cudem w naszych oczach. Dlatego powiadam wam, Królestwo Boże będzie wam zabrane, a dane narodowi, który wyda jego owoce. Arcykapłani i faryzeusze, słuchając jego przypowieści, poznali, że o nich mówi. To też starali się go pochwycić, lecz bali się tłumów, ponieważ miały go za proroka. Oto słowo Pańskie. Słowo Ewangelii zgładzą nasze grzechy. Zarówno pierwsze dzisiejsze czytanie, jak i Ewangelia mówi nam o odrzuceniu, cierpieniu, boleści tych, którzy są posyłani, o trudnej drodze, którą muszą przejść. A Jezus posługuje się symbolami, obrazami, które są dla człowieka bardzo czytelne. Może dla nas na Lubelszczyźnie dzisiaj już nie, ale jakbyśmy się historycznie cofnęli troszeczkę i pomyśleli o słynnych górkach czechowskich, gdzie były znane na całą Europę winnice, bo był inny klimat, było dużo, dużo cieplej, wbrew temu, co dzisiejsi tak zwani ekolodzy próbują forsować.
To przecież pozostałością tamtych czasów jest herb miasta Lublina, gdzie koziołek właśnie na krzew winny próbuje się wdrapać. Więc te obrazy były nam bardzo bliskie, współczesnemu człowiekowi może trochę mniej, ale na pewno przesłanie jest dla nas bardzo czytelne. Bóg jest twórcą winnicy, czyli całego świata. I daje to wszystko człowiekowi w dzierżawę. To ważne słowo. Nie na własność, w dzierżawę, żeby mógł się utrzymać, rozwijać, żeby mógł utrzymać swoich bliskich. W czym leży problem? Owi rolnicy próbują sobie tą winnicę przywłaszczyć. Nie tylko nie oddają należnej części właścicielowi, ale nadto biją jego sługi, a wyrzucają syna właściciela, mordują go. Widzimy na własnych oczach, co dzieje się w naszej ojczyźnie, Polsce. Jednego z takich sług Bożych dzisiaj chce się zdeprecjonować, bo jest ogromnym autorytetem. Święty Jan Paweł II. Są środowiska, którym przeszkadza, bo przypomina, że ten świat nie jest ich własnością, ale jest własnością Boga, bez którego swojego życia i tak nie będą potrafili zrozumieć i nigdy nie będą mogli być ludźmi szczęśliwymi. Oczywiście zawsze można Pana Boga i Jego sługi przyjąć, a można odrzucić. To tajemnica wolności człowieka, ale musimy wiedzieć, że za tym idą konsekwencje. Nie tylko dla nich osobiste, ale również dla całego narodu, dla całego świata. Chcą posiąść wszystko dla siebie, licząc, że bez prawdy będą szczęśliwymi. Widzimy, jak dzięki Słowu Bożemu doskonale rozumiemy rzeczywistość, która wokół nas się dzieje. Chodźcie, zabijmy ten autorytet, będziemy swobodnie manipulować Polakami, światem, drugim człowiekiem. Lecz bali się tłumu. To jeszcze ich powstrzymywało przed innymi decyzjami. Bali się nas, ludzi wierzących. I dobrze, obyśmy byli zjednoczeni przy Chrystusie, obyśmy my nigdy Go ze swojego życia nie wyrzucili, obyśmy w naszym życiu nigdy Chrystusa nie ukamienowali.